Cześć, dzisiaj chcemy Wam przedstawić zestaw, który jest dosyć popularny, stał się ostatnio, wymyślony zresztą przez nas i przez nas skonfigurowany, ale też pojawia się dużo pytań, na które chciałbym dzisiaj odpowiedzieć. Nasz zestaw składa się z dwóch rzeczy, więc mamy tutaj ten tablet o standardzie militarnym z odbiornikiem GPS, Beidou, GLONASS, czyli tutaj ten odbiornik jest dosyć precyzyjny i fajny. Jest to tablet wodoodporny, więc akurat do warunków żeglarskich nadaje się idealnie. Jakieś bryzgi wody, upadek na ziemię powoduje, że nie tracimy urządzenia, tylko możemy sobie z niego dalej skutecznie korzystać. Jak widać, dzieje się to bezprzewodowo za sprawą urządzenia, które mamy ukryte tutaj. W naszym przypadku akurat na naszym jachcie jest to urządzenie Kuka A032, natomiast jest to multiplexer, czyli dane z urządzeń jachtowych tutaj miksują się i są eksportowane albo po kablu, albo przez Wi-Fi do innych urządzeń, takich właśnie jak tablety, smartfony, iPady, iPhony i tak dalej, czy do laptopa, i można sobie spokojnie na tych danych pracować. W standardzie zamiast A032 dajemy urządzenie A026, który ma wbudowany odbiornik AIS-a, sam odbiornik, nie nadajnik, do którego można dokupić antenę lub wpiąć się do tej, która już na jachcie jest, czy to bezpośrednio, czy korzystając ze splittera, no to już konfigurujemy sobie zupełnie osobno, indywidualnie dla każdego. Natomiast sama zasada działania. Stamtąd mamy sygnał Wi-Fi z danymi z naszej jednostki. W komplecie dostajecie, poza tabletem, który trzymam w ręce, instalujemy Wam oprogramowanie OpenCpn, jest ono w wersji bezpłatnej i płatnej. Natomiast dodatkowo macie oprogramowanie do prognoz pogody, do pobierania gribów pogodowych, które można wrzucać do OpenCPN-a. Natomiast zwróćcie uwagę, jak to fajnie i płynnie pracuje. Wszystkie jednostki widać na AIS w tej chwili. Nasza łódka znajduje się tu przy wyspie. Jesteśmy w tej chwili w Fiumicino. Pozostałe jednostki nam się ładnie pokazują na bieżąco. Zasięg jest też tutaj bardzo imponujący. Zaraz Wam powiem, co my tutaj możemy objąć. Sardynia, Korsyka, w zasadzie aż po Elbę tutaj i nawet kawałek dalej sięgamy bez najmniejszego problemu. Tak? Czyli tutaj zasięg jest... O, i widzę, że nawet jednostki mamy, które idą do Marsylii, pod brzegami afrykańskimi. Można powiedzieć, pracuje to dosłownie idealnie. Fajna sprawa, ponieważ przykładowo załoga w nocy prowadzi jacht, kiper chce odpocząć, bierze sobie taki tablet do koi i ma podgląd na praktycznie wszystko, co dzieje się wokół jachtu. Wiadomo, że nic nie zastąpi obserwacji takiej wizualnej, bo nie wszystkich mamy na AIS-ie czy na radarze. Nie każdy umie ten radar dostroić, czy też nie na każdym jachcie jest radar, ale takie urządzenie, mówię, sprawdza się idealnie. Jego cena, myślę, również też jest zachęcająca, więc możecie sobie to znaleźć u nas na stronie kompasyachting.pl, a film będzie podlinkowany odnośnikiem do tego produktu. Serdecznie go możemy polecić i nie macie powodów, by się powstrzymywać przed tym, by do nas napisać i uzyskać taką zindywidualizowaną wycenę pod kątem waszego jachtu, czyli konkretny multiplexer, bo nie wszystkie funkcje Wam może będą potrzebne, więc może da się taniej, antena lub brak anteny, to indywidualnie już dobieramy.
Było nurkowane z nim, fotki podwodne porobione.
Jakbym miał dwa, to mi służyły jako takie łapki do odpychania się pod wodą. Na razie jest ok.
Na razie podoba mi się i chcę jeszcze zrobić, może na nockę zrobimy sobie weather routing, żeby nam tą traskę skonfigurował według prognoz pogody. I zobaczymy, jak nam to wyjdzie tutaj i potwierdzimy w rzeczywistości. Póki co jestem zadowolony. Tablet przetrwał próby wodne już. Na słońcu też przytrzymaliśmy go prawie godzinę w naprawdę wysokiej temperaturze, więc pewnie 70 stopni miał. Na razie nic mu się nie dzieje. Łączymy się z naszym multiplexerem, jesteśmy połączeni QK A032 i chcemy sobie teraz zaplanować trasę na krótki postój na kotwicy w Santo Stefano, gdzie zrobimy sobie zakupy. Zobaczymy, jak to tu teraz wygląda. Dobra, to jest nasz ślad nocny, czyli tak na kotwicy kręciliśmy się na tym naszym kotwicowisku. Fajną rzeczą, którą dzisiaj w zasadzie tak głębiej się bawiłem i odkryłem, to są te zegary, które można sobie konfigurować, jakie dane chcemy widzieć. Ja sobie wrzuciłem wychylenie steru, żeby widzieć, jak jest w danej chwili, temperaturę wody, głębokość, kurs rzeczywisty i pozycję, no i prędkość, wiadomo, log na górze. Fajne pod ręką, jak mówię, dla mnie na jakichś rejsach, które prowadzę i muszę troszkę odpocząć, taki podgląd jest naprawdę super przydatny. Dobra, my się chcemy teraz stąd wydostać, więc zrobimy sobie trasę. Zaraz nową. Patrzę, czy tu jakaś stara była zapisana, nie była starej trasy. Nową trasę rozpoczniemy sobie tu. Popłyniemy za tym jachtem. Lecimy tam.
I tu się zatrzymamy na kotwicy. Taki mam chytry plan. Ok. Nasza ruta jeszcze się w żaden sposób nie nazywa, ale zaraz sobie ją nazwiemy. To jest ona. Aktywujemy sobie ją. Ok. No i jak widać, kieruje nas już do pierwszego punktu. Będziemy sobie po nim jechać. Pojawiają nam się, dopiero przed chwilą włączyłem urządzenie, pojawiają nam się już wszystkie obiekty na AIS-ie. Widzimy, co się dzieje dookoła. Zobaczymy, jaki teraz zasięg. No widzimy tu już kolejną wyspę. No jest ok. Północ Sardynii, Bastia, okolice Bastii. Zaraz pewnie coś spod Korsyki nam się pojawi. Już tutaj widać statki idące do Neapolu. No powiem szczerze, że jestem jak na razie bardzo mile rozczarowany tym tabletem i to są jego takie tak naprawdę pierwsze próby stuprocentowo morskie, które robimy nad wodą, pod wodą, nawigacja, konfiguracja tych rzeczy i takie zabawy. Na razie sprawdza się ok.